Witajcie, tu Gracz Niedzielny jeden, a to jest szesnasty odcinek z cyklu Pograjmy w Alan Wake. E, Jesteśmy w drodze na, do punktu widokowego na Mirror Peak. O, dobra, nie będę przedłużał. O, w ostatnim odcinku cały czas byliśmy w podróży na ten szczyt. W związku z tym no co, walczymy, przedzieramy się przez las, walczymy z opętanymi. Dobra, trzeba przeładować broń, bo widzę, że jeden nabój został w magazynku. Okej, no i ruszam. Kurczę, co z tymi?
The dark presence was moving ahead of me in the same direction I was going. A cold feeling settled itself in the pit of my stomach. Was it going for Alice?
Hm. Cmentarz górników chyba. Krzyże. Tak, wygląda na to, że cmentarz górników, którzy polegli. Ale skrzypią te konstrukcje drewniane. Ojej.
The graveyard shift may cause cancer.
Co to? Jakiś mini boss, tak? Wybuchaj! A ten co tak... Dobra. Mamy tego szybkiego kolesia z głowy. Podładować broń.
Zastanawiam się, czemu akurat tylko nocna zmiana powoduje raka, no ale... Zaczekajcie momencik, sekundkę. Zrobię jedną rzecz. Na moment przerwę nagrywanie.
Okej.
Jestem z powrotem. Zmieniłem trochę opcję grafiki i zobaczę, jaki będzie mi się, w jakiej jakościowo będzie mi się to nagrywało. Dobra, w tej szopce zobaczymy, co jest. O! Jakieś ustrojstwo. Baterie jak najbardziej się przydadzą. Wow. Tylko taki wielki włącznik, żeby jedną lampkę zapalić? A, i tutaj latarenkę. Tu kolejna jakaś opuszczona chata.
The place was dead, a ghost town. Had been for decades, maybe a century.
Hmm. Pójdę najpierw w tamtym kierunku, zobaczę, o co kaman. O nic, zastawione skałami, w związku z tym nie przebiję się. Ła! Tu widać jakieś podkłady kolejowe, jakaś stara linia kolejowa chyba. To wejście jest zawalone. Czy jest szansa się tam dostać? No nie za bardzo. Przebij się przez opuszczone miasteczko. Kurde, czyli czeka mnie walka. A no dobra, to idę.
Strona maszynopisu. Poczytamy.
Things were never as simple in real life as in fiction. I had lost count of the times I had wished there'd be a clear reason for my writer's block. Something to fight, something to lash out on. There wasn't. I was filled with doubt. I was nothing like the hero in my books. Alex Casey had gone through his life with single-minded determination, never wavering from his goal. Even now, I was angry at myself, angry at Alice, angry at Barry. I was fumbling and I had no plan.
Okej. <clears throat> Coś tu jest napisane, poczytamy. Gray Peak Gorge, osada górnicza założona w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku dla pracowników kopalni w Bright Falls. Sąsiadujący z nią cmentarz najdobitniej świadczy o niebezpieczeństwach czyhających codziennie na górników. Pochowano na nim większość ludzi, którzy zginęli w kopalni. Gdyby stanowiły, e, groby stanowiły ponurą przestrogę dla tych, którzy pozostali. Po zamknięciu kopalni w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku Gray Peak Gorge opustoszało niemal w ciągu jednej nocy. Okej. Tak też myślałem, że to były groby górników. Coś tu mamy. Baterię, ale mamy na full baterii. Mhm. Idę do tej hacjentki. O, termosik. Okej. Pozwólcie, że porozglądam się troszeczkę po tym miasteczku opuszczonym.
O kurde. To, co lubię naj... co tygryski lubią najbardziej. Czyli latające przedmioty. Kurde, traktorem we mnie rzucą. Aj, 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 aj. Ojo. O kurde, o kurde. Uff, wrócę się po baterie, tam były. Teraz jest uzasadnienie, żeby je wziąć. Bierz baterię, Alan. I dawaj do przodu. <clears throat> Ach, umęczyłeś się trochę, biedaku. Dobra. Odpuszczę ci ten bieg. Mhm. Tu coś... Nie, myślałem, że jakiś... Coś jest zaznaczone farbą fluorescencyjną. Osiągnięto punkt zapisu, okej. O kurde! I co? Świeć, Barry, świe y, Alan, świeć! Aj, pociągiem dostałem. Kurde. Jest, dobra, to zneutralizowana. To jest jeszcze mi zagraża.
Dobra. Parę baterii poszło na pokonanie tych przedmiotów. No nic, przeszukajmy okoliczne domki. Mam nadzieję, że znajdę... O! Coś znalazłem. Klucz do czegoś. Coś tu jest zamknięte, tak? Mm, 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 mm. Otwórz. Taka stara szopa i zamknięta. Ciekawe. O, ktoś tu jednak mieszka. Jest telewizor. Zaraz sobie obejrzymy pewnie kolejną część. Amunicja do rakietnicy, dobra. Od razu przeład... A, załadowana jest, dobra. Wow.
Anything outside of writing is a struggle. I feel ill. I managed to make my way downstairs. There's a shoebox filled with books and papers by Thomas Zane. It's very hard to focus, but I managed to read some of it. He's a poet, and a good one. He writes of muses and creators summoning fabulous things from a magic lake, using his powers to shape the world of a realm of gods and dreams and demons, dark things that wait for a chance to slip through, wearing the flesh of men as disguise. Zane writes about himself, his girlfriend being taken over by a dark presence, about growing scared of the lake. Zane believes it's a mirror to the gaping void of darkness above, where some Lovecraftian presence lurks. I crawl back upstairs. I'll borrow these things for my story. They ring true. They fit.
Cześć, Alan. Ktoś tu mieszka. Karabin myśliwski. Amo. Amo. Jak tam? siedemnaście naboi, jedenaście do myśliwskiego. A, dobra. Czyli, czyli idziemy dalej. Nic ciekawego już to nie znajdziemy. Come on, Alan. Fu, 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 fu. O, termosso.
Termos, to było schowane, dalej przejścia nie ma. Czyli chyba muszę tam zejść w dół tego zbocza, tak jak planowałem pierwotnie. Mhm. Hej. Przepraszam, zgubiłem się. Muszę wyczuć, gdzie tu jest przejście dalej. Czyżby było wy- drugie wyjście z tego domu? Niemożliwe. Albo coś pominąłem. Kurczę, co to jest? Hmm, hmm, hmm. Tam widzę, jest jakaś przerwa. Hmm, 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 hmm. Nie wiem, co ja kombinuję. Ale już na wszystkie sposoby możliwe. Gdzie jest to przejście do dalszej części? Tu gdzieś w prawo powinienem się, w lewo, przepraszam, udać. Ale tu jest strome zbocze. I nic z tego nie będzie. Tak. Czyżbym musiał przejść przez ten domek? Sorry was bardzo, ale trochę się pogubiłem. Dobra. Tu jest jakieś inne wyjście? Jest. A, no widzisz, ty gapo jednak, graczu niedzielny, ty gapo. Ale tych... Coś liche drzewa są w, w tym lesie.
Tu nic ciekawego nie ma. No idź, Alan, idź, idź, nie zastanawiaj się. Aha.
The kidnapper had sent me a text. The message was full of spelling errors and insults. It was telling me to hurry up.
No cóż, chłop ma trochę racji, bo mam delikatne opóźnienie. Tutaj jest jakaś strzałka. O! Otworzymy. Czy jeszcze tutaj coś mamy? Nie. Ammo do rakietnicy i rakietnicy. Mhm. Kurwa, ptaszyska, przepraszam.
Birds.
O, wow. Oj, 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 oj. Tu się przyczaję. O, jest kolejna. No, przylecą tu czy nie przylecą? Idę dalej. Trochę się boję przechodzić po tych... Kurde.
Wow. O, o, o! Spokojnie, spokojnie. Tu jest zejście. Ła! Wpadłem do chodnika starej kopalni. Srebra zresztą. Okej, słuchajcie, zakończę na tym odcinek szesnasty. Kopalnię przejdziemy sobie w odcinku siedemnastym, czyli nam się etapuje strasznie długo to dojście do Mirror Peak. Ale tak jak mówię, żeby specjalnie tych odcinków nie przedłużać, robię je do dwudziestu pięciu minut max. Mamy w tej chwili dwudziestą którąś tam minutę nagrywania. Także dziękuję wam za uwagę. Kopalnię przejdziemy w odcinku następnym. Dzięki piękne, do zobaczenia, do usłyszenia. Pozdrawiam.